Teraz, widzowie, będę skakała na osiołku. Na takim skoczku. To zaczynamy. Dobra. Ustawiamy, żebyście mnie widzieli. Będzie cośkolwiek widać. No, coś tam będzie, tylko takie lekko przyciemnione, ale widać. Dobra, to siadam. Tylko trzeba teraz oddalić, nie wiem, czy was oddali będzie widać. Muszę sprawdzić. Dobra, widać go. Skakę lekko. Będzie widać. Za uszy go chwytamy i do jazdy. No i teraz w drugą stronę. I to będzie na tyle w tym odcineczku. Dobra. I do biegu, gotowi, start. O, i gotowe. Jazda zakończona. I jazda zakończona, tak skakałam. Napiszcie w komentarzach, jakie jeszcze filmiki mam nagrywać z tym tu osiołkiem. To ja się już z wami żegnam. To na razie. Pa, pa.